Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i dzisiaj witam was w grze Overcooked razem z moim synem.
Mam plan.
Mięso trzeba po...
Mogę powiedzieć plan?
O.
Ty zostajesz tam, jak to się będzie ruszać, a ja tutaj te rzucam i mam te. Rzucam ci te potrzebne. Ja będę tam od surowców. Ty się nie przejmuj.
A rybę mi trzeba.
Masz rybkę.
Ale pokrojoną.
Zostaję. Aha, no, no to tutaj masz. Masz rybkę. <laughs> Czemu on mi to wszystko rzuca?
Tu jest ryba. Czekaj, Daniel, nie, nie rzucaj. Eee, mięso i makaron.
A makaron się skończył. Te wszystko tam wszystko masz. Działaj sam.
Gdzie jest wydawka?
Tu.
To wydaj. Co ja to robię? Boże święty. Dobra, mięso i makaron mamy.
Makaron masz?
Mięso i makaron wydajesz. Gotuję. Yy, sma... Nie, ja cię czepnę chyba. Przecież nie kroisz w ogóle mi tego mięsa. Patrz. Wszystko musisz pokroić. Spaliłbym makaron przez ciebie.
Jakim cudem?
Bo rzuciłeś mi do rąk ten. Ryba jest gotowa. Ta ryba jest też gotowa. Nie, Daniel, nie zrobimy tego. Ty, chłopie, jesteś, nie wiem. Patrzę się, co mamy do ugotowania. I co ja mogę z tym zrobić? Krewetki nie ma.
A.
No, mi się wydaje, że wiesz co, poprawimy jeszcze raz. Ale teraz ja idę tam i będę ci rzucał. Bo tyś mi narzucał mięsa tutaj, ale nie kroisz w ogóle mięsa, ryb, nic. Jedziemy jeszcze raz. Dobra, zobaczmy, jak nam pójdzie teraz. Ty zostajesz na gotowaniu. <laughs> Patrzę, co idzie pierwsza. Mięso. Gotuj makaron,
Makaron gotowy, jest!
bo robisz, robisz dwa razy mięso z, z tym.
Fajnie. Krewetka wpadła. Dwa razy mięso z makaronem?
Mięso z makaronem, tak.
A bo u mnie wszystkie dania na podłodze na razie lądują. Wydaj.
No to zostaw mi. I teraz drugie takie samo mięso. Mięso z makaronem. Dawaj. Nie, nie, tym się, tym się nie da, da rady rzucać.
A bo ja rzucać mogę. A, dobra, to ten.
Dobra, teraz robisz tak. Ja wydam to, ty robisz makaron, krewetka i ryba. Dwa razy.
To ryba jest, makaron i... Dobra, mam.
Tu już ci się gotuje drugi makaron. Wrzuciłem ci. Potem idzie... Czekaj. Mięso trzeba będzie.
Skąd ja mam trzy patelnie? My tego nie zrobimy nawet na jedną gwiazdkę.
Wydawka.
Dobra, i robisz teraz takie samo danie. Ryba, makaron i...
Ryba, makaron, krewetka, czyli teraz ma ryba.
Ryba, makaron i krewetka. Coś ci się tam gotuje? Ściągłem ci to. Aha, okej. Dobra, ja już gotuję. Tu masz mięso. Rzucimy mięso.
Mięso i ten, to wydam. Ostatnie danie jeszcze wydałem w ciągu dwudziestu minut, znaczy dwudziestu sekund.
Czekaj. Ja mam krewetkę jeszcze, jakby rybo się udało. Ale się nie uda.
Jest trzysta czterdzieści!
Ale trzeba, ile trzeba było?
Jak on nie, nie odejmie, to będziemy mieli trzy gwiazdki, będą trzysta czterdzieści.
Czekaj, a tam nie trzeba było mieć trzysta sześćdziesiąt?
trzysta sześćdziesiąt.
No to nam gorzej poszło. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, bo mnie troszkę powiedzmy, że ten poziom nie zadowolił. Niestety.
A no ja też.
O, tu dopiero będą jaja chyba, mi się wydaje. E, co ja mam? Mięso, kroję. E, dwa razy mięso. Kurde, gdzie to poleciało? Makaron. <laughs> Nie mogę. Okej. Pieczarka.
Dwa razy mięso z makaronem. Y ja pierdzielę, Jeszcze dania z pieczarkami, fajnie.
Eee,
Ja mam dwa dania gotowe, ale nie wiem, jak mam nimi rzucić.
Tu dajesz. Ja ci będę kroił i rzucał. Ty se tam gotuj.
Siema.
Nie ma trudno. Jest tylko makaron z mięsem albo makaron z pieczarkami.
A pieczarki do tego na patelnię czy... Nie ma patelni, dobra.
Okej, dwa dania poszły. Teraz robisz dwa razy. Jest dwa razy makaron z pieczarkami i dwa razy makaron z mięsem.
Makaron i pieczarkami. Ty, patelnia mi się zużyła. Ty, serio patelnię zużyła.
Jasny gwint.
Co zaś zrobiłaś?
Już wyrzuciłem mięso.
Okrojone.
Ale masz tam nakrojone. Jeszcze pieczarkę ci dam. Teraz tak, przyszykuj się, jak przyjdą, żebyś mi dał chociaż dwa dania.
Ryż, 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 ryż.
Jaki ryż?
No ryż.
Makaron.
A no makaron.
No masz tam.
A dobra. No najlepszy ryż, ryż, ryż. Makaron.
Aha, je. Dobra, to ja ci tak, umyję ci garki w tym czasie.
Kilka. Nie mam kilka.
Znaczy nie garki, tylko talerze.
Danie, danie! A nie, chciałem danie ci dać.
Dobra, dwa talerze ci idą. Czekaj, czy zdążymy. Musisz ugotować. To danie mi wydaj. Talerz se weź, Daniel. Talerz se weź.
Nie zdążymy.
Nie zdążymy.
Nie ma szans, żeby to przez ten czas objechało tu i tu i tu.
Wydane, sto dziewięćdziesiąt osiem.
Ruch gwiazdek na
Ale szkoda, że tym się nie da rady rzucić, nie?
No.
Ciekawe, jakby to można było zrobić, żeby się zamienić miejscami. Powtarzamy. <laughs> Dobra, robimy tak. Ja ci będę rzucał tylko cztery surowce, bo idą, idzie makaron z mięsem albo makaron z pieczarkami.
Gotuj sobie już makaron. Od razu. Smaż pieczarkę. I smaż mięso.
Jedzeniem się nie rzuca.
Dobra, masz jeszcze jeden makaron. I masz od razu drugi makaron. To ci już przygotuję. I ty robisz tak. Mięso z pieczarkami, mięso z ten.
To dwa dania już u mnie gotowe.
Damy radę. Makaron masz, to ci jeszcze rzucę. Ja ci robię tak, na zmianę ci rzucam. To, to.
Ja ci daję wszystkie dania, tata, teraz.
Okej, wydawaj szybko. Raz. Dwa. No szybko. Spróbuj jeszcze trzecie. Szybko, szybko, szybko. Uff, dobra, gotuj następne. Czyli tu dałeś tak, dwa razy ten, okej. Czyli teraz idą, czyli teraz idą.
Trzy razy. Trzy dania to daję. <laughs> Jak nie leci.
Okej.
Talerze, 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 talerze.
Myję. Czemu nie mogę myć?
Potrzebne mi na teraz.
Już ci teraz ci dam.
A czy potrzebne mi na wczoraj?
To wydaje. Czekaj, może zdążę jeszcze jednego?
Czekaj, ja czasu nie marnuję i
Okej, trzy talerze ci poszły.
danie przyszło.
Masz pieczarkę i masz mięso.
Tata, szybko wydawaj to.
No, no. I teraz robisz z pieczarką. Dwa razy z pieczarką będzie. Poszło? Czekaj, może ci dam radę jeszcze umyć talerz szybko?
Nie, dobra, wydamy to.
Okej, masz dwa talerze. Masz makaron. Pieczarkę ci jeszcze zrobię. Dobra, dwadzieścia siedem sekund.
Nie wydam tego.
A, palić się.
No, no, ale co z tego, że równo z nią, jak to i tak tutaj nie wróci.
Ale nie, nie, nie odejmą nam punktów. Nie, nie zdążą.
Nie?
Jak gdybyś dał radę dać jeszcze to danie, to moglibyśmy mieć trzysta pięćdziesiąt punktów pewnie.
Już nie mamy dziewięć.
Uff. Dobra, lecimy dalej. Najwyżej gdzieś między nagraniami będziemy poprawiać.
No?
Jak ojciec będzie miał czas. <laughs> Bo z tym czasem to też jest różnie. No jedź. Zobaczymy, co tu jedzie. O, to będzie coś. Burrito. Mięso kroisz na patelnię, ryż i tortilla.
Nie wiesz.
No to powiedzmy, że ulubione danie ojca. Tak jest, tak jest. E, czekaj, bo teraz tak. E, pieczarka, ale co ja mam zrobić? Dobra. Aha, czyli ja nie mam nic więcej. Ja mam tylko pieczarkę i tortillę. A po co to mi dałeś? Ty masz patelnię. Ty mi musisz, Daniel, rzucać e, ten ryż do gotowania.
A co ty tam fajnie nie masz ryżu?
No. Pięknie, z rączki do rączki, okej. I teraz tak, pieczarka.
Dziękuję.
A ty masz tu przejście.
Siema. Teraz się dopiero tam.
Dobra, tu masz dwa, dwa razy tortillę z tym.
Jednego z pieczarką masz nie wydawać. Mamy jedno z pieczarką dania. Tam są dwa. Lekcja ryż od razu zdejmij.
Gdzie ty masz drugą patelnię?
Nie wiem właśnie. A fajnie u ciebie jest.
To niech się smaży bez tego. Czekaj, bo ja nie widzę tej patelni. Czekaj, wydajemy to?
No.
Okej, poszło jedno. Jedno idzie z mięsem.
Drugie to zostawiamy, to zostawiamy.
Mięso trzeba zrobić.
A co niosę?
A ryż wezmę, to będę gotował.
Idę po drugi ryż.
Patelnia, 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 patelnia.
Eee, teraz robimy ten. Dobra, jedę umyć. Ściągnij mi tam ryż.
Zabij się, ja mam trzy minuty czasu.
Tu jest ryż jeden.
Parę punktów, a patrz jeszcze ile minut zostało.
Ja idę gotować ryż na razie. Gdzie ja to weszłem? Dobra, ryż się gotuje. Masz tam ryż. A, nie, nie doleciał. Gdzie jest garnek?
Tam u ciebie po, na bok.
Okej. Idę myć te... Daniel, idź tam szybko ściągnij ten ryż, no.
Ryż? Ej, patrzcie jaki kaos.
Czekaj, bo tu jest papryka. E, nie papryka, no pieczarka.
Suń się, suń się, suń się, suń się.
A masz. Okej.
No jeszcze talerz, no zostaw tego.
Fajnie.
Z tatą z gotowym daniem.
Dobra. Tam masz ten. Pieczarkę by trzeba było zrobić.
A szybko ty po mięso, ty mięso, szybko mięso, mięso. Tata, tu jest mięso. Ja lecę po patelnię szybko dla ciebie.
Hm. Nie wiem, po co ty tą patelnię.
Płać! Nie nadek.
Idę ugotować ryż.
Ja chyba wrzucę szybko to, co tam jest, co się skończy.
Ja gotuję jeszcze ryż. Dwa ryże ugotuję. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Tu. Tu przygotuję dwie tortille. Dobra, przygotuję jeszcze talerze. Ale ty nic nie smażysz, Daniel.
Mięso mam już smażone. No ryż tutaj szybko. Tu się.
Yy, z, pieczarka potrzebna.
Czarka.
I to nie jedna. Patelnię znowu zostawiłeś tam.
Nie, <laughs> ale lecę po nie.
Już oblecę.
A nie, tu jest jedna, dobra.
<laughs> Jezus Maria. Nie, nie dam rady.
Szykuj tam szybko ryż.
Masz tam już jeden.
Leci. Gdzie mam jeden ryż?
No jest tam na tym, na torci ryż.
Wydania.
Idę ugotować jeszcze ten ryż. Spróbujmy jeszcze coś wydać.
Wydamy, wydamy, nie bój się, jeszcze dwa dania nawet.
Patelnię mi przynieś, jak masz. Szybko, kładź na gaz.
Ale tutaj mają wyżerkę ci robot. Talerzy nie mamy. Ja.
Mam jeden talerz.
Dawaj go szybko i lećmy ich na
Gdzie jest danie? siedemset szesnaście?
Tam było siedemset dziesięć na trzy gwiazdki.
E. Brawo, synuś.
Yeah.
No i to by było na tyle. Fajnie nam poszło, także dzięki za to, że byliście, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się.
Cześć!